W tym poradniku dowiesz się, czym jest usługa I D Protect i jak ją aktywować. I D Protect to odpłatna usługa, która zagwarantuje Ci anonimową rejestrację domeny oraz ochronę Twojego adresu e-mail przed spamem. Dzięki temu masz całkowitą pewność, że Twoje dane osobowe, takie jak imię, nazwisko, adres pocztowy, miasto, adres e-mail oraz numer telefonu, nie będą widoczne w ogólnodostępnej bazie whois. Od momentu wejścia w życie RODO usługa ta zapewnia dodatkowy poziom zabezpieczeń w postaci braku danych nawet w gated whois. Gated whois to portal, w którym akredytowane strony trzecie mogą uzyskać dostęp do pełnych informacji o abonencie domeny. Ponadto I D Protect nie blokuje możliwości uzasadnionego kontaktu e-mail z abonentem domeny. Usługa I D Protect jest dostępna dla domen globalnych oraz dla większości nowych domen. Usługę można aktywować zarówno podczas rejestracji nowej domeny oraz dla domeny już zarejestrowanej utrzymanej w naszym serwisie. Żeby aktywować usługę I D Protect podczas rejestracji domeny, przejdź na stronę domeny kropka t v i wpisz wybraną nazwę. Dodaj nazwę do koszyka, a następnie przejdź do niego. Usługa I D Protect jest domyślnie zaznaczona i znajduje się nad informacją o certyfikacie S S L. Koszt usługi to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt złotych na rok i możesz wykupić ją na tyle lat, na ile zarejestrujesz domenę. Maksymalny okres rejestracji wynosi dziesięć lat. Żeby aktywować I D Protect dla istniejącej domeny, zaloguj się do panelu administracyjnego domeny kropka t v. Z zakładki domeny wybierz I D Protect. Zaznacz interesującą Cię nazwę i kliknij Aktywuj. Musisz wiedzieć, że do aktywacji usługi niezbędne będą środki na koncie prepaid. Konto możesz zasilić w dowolnym momencie, korzystając z dostępnych metod płatności. Alternatywną metodą aktywacji usługi I D Protect jest wybranie pola domeny zagraniczne. Ponownie wybierz interesującą Cię nazwę i z rozwiniętej listy kliknij w Zakup I D Protect. Gratulacje! Właśnie dowiedziałeś się, czym jest usługa I D Protect i jak ją aktywować.